Dzisiaj opowiem o tym, w jaki sposób, korzystając z poczty elektronicznej Gmail, tworzyć nową wiadomość i wysyłać ją naszemu adresatowi. Musimy zacząć od tego, że oczywiście zalogowaliśmy się na konto, przeszliśmy do tego widoku poczty i w tym momencie klikamy przycisk Utwórz. On znajduje się w lewym górnym rogu. Jest bardzo dobrze widoczny, właśnie po to, żeby podkreślić, że jest to główna funkcja dostępna na tej stronie. Klikam sobie Utwórz lewym przyciskiem myszy, pstryk. I w momencie, kiedy kliknąłem, tutaj w prawym dolnym rogu pojawia się taki szablon wiadomości. To jest tak, jakbyśmy kupili papeterię do napisania listu. W tym momencie w pole do należy wpisać adres e-mailowy osoby, do której chcemy ten list przesłać. Jeżeli nie mamy w swoich kontaktach dodanych żadnych osób, to trzeba tutaj po prostu wprowadzić adres, który dostaliśmy od kogoś znajomego. Na przykład może to być, o, w tym momencie na przykład tego właśnie nie mam w swoich kontaktach. Wprowadziłem. W tym momencie, żeby przejść do pisania tematu, muszę oczywiście kliknąć lewym przyciskiem myszy w polu temat. I temat ma być krótkim opisem tego, co będzie w zawartości listu poniżej. Może to być oczywiście najlepiej, żeby to było krótkie, czyli na przykład zapytanie o terminy zajęć latarniczych. Żeby przejść do treści, treść znajduje się w tym dużym oknie. Ona co prawda nie jest opisana, to okno nie jest opisane, może szkoda, ale właśnie tutaj jest miejsce na to, żeby napisać to, o co nam chodzi. W tym momencie piszemy na przykład: Dzień dobry, chciałem zapytać o to, kiedy odbędą się zajęcia latarnicze. Tutaj się. O, dobrze. Pozdrawiam, Marcin Zaród. I w tym momencie, jeżeli chcemy wysłać, to po prostu tutaj klikamy na niebieskim przycisku wyślij. Najprościej w ten sposób. Pstryk.
To jest jeden ze sposobów. Ale jeżeli mielibyśmy w skrzynce adresowej dodanych już kilka osób, to po kliknięciu przycisku Utwórz, jeżeli chcemy wysłać wiadomość do takiej osoby, wystarczy zacząć pisać imię tej osoby i już komputer wyświetli nam tutaj dalsze dane, które zostały pobrane z tego adresownika, z tego spisu naszych kontaktów. I wtedy wystarczy tylko, klikając lewym przyciskiem myszy, zaakceptować, że chodzi nam właśnie o tą osobę, bo gdyby takich Marcinów było kilka, to wtedy trzeba byłoby wybrać tego jednego, do którego my byśmy chcieli napisać wiadomość. Więc ja wybieram tutaj, klikając lewym przyciskiem myszy, pstryk. Tu już się pojawiło to, że to właśnie do tej osoby będę wysyłał. I standardowo piszemy temat w sprawie zajęć i tutaj treść. Przypominam, że żeby zacząć pisać treść, klikamy lewym przyciskiem myszy. Alternatywnie przechodzenie z tego okna do okien poniżej można robić też wciskając klawisz Tab na klawiaturze. On się znajduje w lewym górnym rogu klawiatury i jeżeli go wcisnę, teraz to robię, pstryk, to przejdę do kolejnego okna i następne wciśnięcie klawisza Tab powoduje, że przechodzę do okna poniżej. Tutaj piszemy treść, to jest treść maila. Pozdrawiam, Marcin. Albo tutaj jako fabryka. Fabryka LDC. I standardowo wysyłamy taki mail, klikając wyślij pstryk. Dziękuję bardzo. Żeby sprawdzić, czy wysłany mail został wysłany, należy przejść ze skrzynki odbiorczej do elementu wysłane, klikając lewym przyciskiem myszy, pstrykam raz. I faktycznie widzimy, że taki mail tutaj wysłałem. Mamy treść tego maila wysłanego już faktycznie. Wracamy standardowo albo powrót do wysłanych i później wracamy do odebranych, żeby zobaczyć, czy dostaliśmy już jakąś nową pocztę. Klikamy odebrane. Jeżeli chcemy sprawdzić pocztę, czy coś przyszło nowego, to standardowo ona powinna się sprawdzać sama, a jeżeli czekamy na coś bardzo z utęsknieniem, to można kliknąć ten przycisk u góry ekranu, przycisk odśwież w kształcie takiej strzałki zawiniętej w kółko. W momencie, kiedy klikamy, to komputer ściągnie z serwera najnowsze wiadomości. Dziękuję.